Pewnie już poznajecie ten produkt i wiecie, o czym dzisiaj będzie dzisiejszy komunikat. Jest to preparat na wybarwianie. Co mamy tu w składzie? Tlenek fosforu piętnaście procent, tlenek potasu dwadzieścia procent, do tego trochę boru, mo-, molibdenu, manganu, no i dawka od czterech do pięciu litrów. Trzy zabiegi, tak jak wspomnę w dalszej części komunikatu, sześć tygodni pierwszy zabieg, co dziesięć czternaście dni. Nie, ja robię to tak co osiem, trzy zabiegi. Także to jest moja recepta na czerwone jabłka, bynajmniej Rubisntar bardzo dobrze na to reaguje. Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy w kwaterze Rubinstara. Dlaczego tu przyszliśmy? No bo z tą odmianą zawsze są problemy, żeby ją wybarwić. Ja takie zabiegi stosuję już od paru lat. Stosowałem różne, różne preparaty. Niektóre, niektóre miały lepsze działanie, niektóre gorsze. No i w końcu jedyny taki, który mi przypadł do gustu, to jest Hascon. Jak wcześniej pokazywałem w komunikacie jego skład. Jest to wszystko <clears throat> połączone, no ale też producent nie pokazuje wszystkiego, co tam jeszcze jest i nikt tego nie wie. Fakt, że działa. Do kolorowania jabłek trzeba się troszeczkę wcześniej przygotować. To było cięcie konturowe kilka razy. Zastosowany był Hascon z Molistarem, który przyhamował wzrost. Wszystkie jabłka są wyeksponowane. No i zastosowanie Hasconu tylko jest to takim y, wykończeniem, taka kropka na D. No ale jeżeli sad jest zaniedbany, y, nie ma światła, to najlepsze produkty i tak nie pomogą. Dlatego ja w swój sad wkładam maksymalnie dużo roboty, i żeby mógł się wtedy cieszyć plonami, jakie potem zbieram na najwyższym poziomie i nie, nie ma nikt nic do zarzucenia, że czemuś, czegoś temu jabłku brakuje, bo mu nic nie brakuje. Tu wkładana jest masa serca, pracy i potem są efekty. Także jak wcześniej wspomniałem, trzy zabiegi. Wcześniej zabiegi, które ograniczają wzrost, żebyśmy mieli wszystko wyeksponowane. Jak widać, jabłka na wierzchu i to też takie jabłka na wierzchu mają dużo wapnia, są dobrze dopryskane.
No wiadomo, wapń tylko przez owoce wchodzi. Co do wybarwiania jabłek, z moich takich obserwacji duże dawki azotu bardzo ograniczają wybarwianie jabłka. Po azocie jabłko zielone jest goldena. O, to wygląda jak golden, a nie jak, nie jak Rubinstar. On po prostu jest zielony jak ruta. Do tego duże, duże dawki fosforu i potasu też obniżają yy, jędrność jabłka. Dlatego trzeba bardzo delikatnie z wszystkimi tymi nawozami, żeby naprawdę sobie nie zaszkodzić, bo to opryskać tylko po to, żeby mieć kolor, a potem nie można jędrności, no to też trzeba, trzeba troszeczkę, troszeczkę się zastanowić, co my chcemy od tego jabłka. Także no, dziabnięte przez piłę też będzie do, do wyrzucenia wszystko. Także z moich takich obserwacji wynika, że Haskon nie powoduje, że ten, ta jędrność w komorze w czasie przechowywania mi spada. Jabłko po haskonie nie to, że ono się całe wybarwi, bo takich cudów nie ma. Tu, gdzie mamy operację słoneczną, ono jest czerwone. Ono się zabarwi na lekki malinowy kolor. Po haskonie on w komorze mm, zmienia barwę na bardziej intensywną. Tu, gdzie jest zielony, on czerwony się nie zrobi. Może się zrobić żółty, ale on czerwony się zro- nie zrobi, bo takich cudów yy, no nie ma. Nie ma takich preparatów, które opryska się jabłko zielone i wyjmuje się z komory czerwone. To tylko w bajkach takie, takie pitu-pitu. A życie, życie pokazuje, że trzeba dużo pracy w to wsadzić. Najlepiej, najlepiej koloruje temperatura. Duża różnica, dziesięć stopni między dniem a nocą i wtedy te jabłka naprawdę dobrze się kolorują. Ale na to nie mamy co liczyć, bo noce zazwyczaj ciepłe, dlatego musimy sobie troszeczkę pomóc. Niektórzy pryskają lodowatą wodą w ciepłe dni przed zbiorem i to też troszeczkę pomaga. Nie robiłem tego, nie robiłem tego. Co to za kolega? Halo? Nie chce z nami gadać. No, uciekł. E, także ta zimna woda też podobno pomaga. No jest szereg zabiegów. Ja zdecydowałem się na, na Haskon. Zadajecie mi pytania, jak etefon. Etefon bardzo dobrze wybarwia, ale ja kiedyś zastosowałem etefon na Rubinstarze i ledwo, ledwo go sprzedałem. Zaczął bardzo mocno tracić na jędrności. Nie wiem, dawka była sto pięćdziesiąt mililitrów na hektar i on zmiękł. I zraziłem się troszeczkę do niego. Do szybkiego, do szybkiego handlu można i zastosować, ale to wtedy nie ma jakości, a mi na tym nie, właśnie nie zależy. Tu podstawa to jest jakość. Jakość, jakość, jeszcze raz jakość. No i potem możemy to ładnie zagazować, zafreszować i to stoi.
No to, to tyle. To tyle chyba na dzisiaj. Nie ma co przedłużyć. No tak wygląda jabłuszko. Jest troszeczkę siatki, ale to jeszcze przed zbiorem. Jest i grzybek. Przecięcie jakieś od piły. Znajdzie się, znajdzie się. Także mówiłem, u mnie ja nie dążę do tego, żeby wytłuc wszystko w sadzie. Jest troszeczkę grzybka, troszeczkę zwójki, ale to się wyrzuci i jabłko jest wtedy bez tej chemii. Nie, nie pakuje bez sensu tak w kółko jeździć, bo to nie ma najmniejszej potrzeby. Tu już są silniejsze drzewa i już jabłek nie ma. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Dziękuję, pozdrawiam.